Siemanko, cześć, witam. Mamy sobotę i niespodziewanie szóstą zapowiedź letniej aktualizacji, więc <laughs> nagrywam materiał. Jak coś, linki klasycznie Tibiopedia, Tibia.com w opisie, wcześniejsze zapowiedzi, tak samo linki znajdziecie w opisie. I zapraszam, jedziemy. W letniej aktualizacji zostanie dodany timer bossów, czyli coś, na co już wielu graczy czekało i chciało. I umówmy się, nie ma lepszego momentu na to, żeby dodać to w momencie, kiedy też dostajemy bestiariusz. Nowy widget pozwala nam śledzić CD wyznaczonych bossów z kategorii Archfoe, które zabiliśmy co najmniej raz. Jeżeli chcemy, żeby dany boss wyświetlał się w oknie z naszymi CD-kami, no to musimy sobie wejść w bestiariusz i kliknąć danego moba, żeby on się zaznaczał. Pewnie będzie to właśnie tak jak teraz pokazuję, podobnie jak w bestiariuszu, czyli klikamy, żeby po prostu ten mob nam się pojawił. W nowym widgetie oczywiście jest opcja sortowania i mamy możliwości sortowania według czasu i według nazwy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o szóstą zapowiedź letniej aktualizacji 2022. To jest ostatnia zapowiedź funkcyjna, więcej takich nie będzie, ale jeszcze przed nami jest jedna zapowiedź kontentowa, w której poznamy prawdopodobnie nowe przedmioty. Strzelam, że to będzie w środę w następnym tygodniu. Fajnie by było. I tym samym byśmy zakończyli zapowiedzi. Mógłbym tutaj skończyć ten materiał, ale chciałbym jeszcze zająć Wam kilka minutek i powiedzieć, co ja w ogóle sądzę o bestiariuszu, bo w ogóle o tym nie powiedziałem. Może ktoś by chciał mojego biadolenia posłuchać, więc zapraszam. Pogadać o tym właśnie, jak to wygląda z mojej strony, pogadać o tym, jakie są tam głosy na forum tibia.com na przykład, więc zapraszam. Zaczynając od samego początku, to bestiariusz oczywiście mi się podoba. Jest to pozytywna nowość, która wniesie nową rzecz, którą możemy się zająć w Tibii, tak samo jak bestiariuszem, questowaniem, levelowaniem, profitowaniem. Tak teraz będziemy mogli po prostu zabijać te bossy nie tylko dla profitu, dla dropa, tylko też żeby sobie te wpisy odblokować, co oczywiście będzie satysfakcjonujące. Czytając wypowiedzi graczy na tibia.com na przykład, można dojść do wniosku, że jest pewna grupa graczy, która twierdzi, że bestiariusz źle wpłynie na grę. Źle wpłynie w taki sposób, że będzie za dużo przedmiotów dropiło właśnie przez ten system, będzie bardzo, bardzo dotkliwy spadek cen, jeżeli chodzi o przedmioty na przykład falkonowe i inne.
I to jest rzecz, która źle wpłynie ogólnie na ekonomię na serwerach. Jeżeli chodzi o argument spadku cen, to oczywiście tak, zgadza się. Prawdopodobnie wiele przedmiotów straci swoją wartość przez to, że po prostu tych przedmiotów będzie więcej. Ale na pewno to się nie stanie szybko, dlatego że ogólnie już na przykładzie bestiariusza można powiedzieć, że bestiariusz tym bardziej będzie czasochłonny i wymagał naszej systematyczności, żeby osiągnąć z niego jakieś wyraźniejsze wyniki. Następna sprawa jest taka, że szansa na dropa nadal pozostaje tak naprawdę mała. Oczywiście można mieć podejście takie, że dajemy sobie na slota Oberona, który jest wbity 3 na 3 i mamy co najmniej te 50% na tego bonus loota. Powiedzmy dubla. Mam nadzieję, że już tutaj wiecie, o co chodzi z tym nowym systemem. Jeżeli nie, no to odsyłam do piątej zapowiedzi. I tak, oczywiście, można mieć takie podejście, coś tam wydropi i tak dalej, i tak dalej, ale ja jako osoba, której minie 7 sierpnia 3 lata od wydropienia ostatniego przedmiotu z Oberona, tak, to już są 3 lata, pozdrawiam osoby, które pamiętają drop Falcon Coifa, to jakoś tak nie mam takiego poczucia, że o kurde, dam sobie Oberona, mam już te powiedzmy 80% na tego dubla i nagle mi zacznie dropić i w ogóle Oberon będzie sypać. No, nie mam takiego poczucia. Nadal mam takie nastawienie, że no to będzie ciężkie, żeby cokolwiek wydropić, nawet z tym bonusem. Jedziemy dalej, czyli rosnąca cena za usunięcie bossa ze slota. To, o czym mówiłem, czyli codziennie mamy możliwość usunięcia bossa ze slota za free. Dalsze usuwanie tego samego dnia to jest koszt GP-ków, który się zwiększa co reset. I to jest kwestia, która też będzie miała wielkie znaczenie, jeżeli właśnie chodzi o zabijanie tych bossów tak w ciągu dnia, tak jeden za drugim. Więc to zależy właśnie, jaka ta cena jeszcze będzie, bo jeżeli ta cena będzie dosyć znacząca, no to wydaje mi się, że mało kto będzie sobie tak rolować co bosika akurat tutaj bossa, żeby coś wydropić, bo nie za bardzo to będzie opłacalne, jak tak się zrobi kilka roli, a tutaj nic nie dropi, nic z tego nie ma. Chociaż mogę się mylić i tak naprawdę można mieć też takie nastawienie, że w sumie mogę poświęcić te XKK, skoro wydropię coś przez to i to mi się zwróci. Można mieć takie nastawienie.
Zobaczymy, czy to się sprawdzi. To się okaże, jak wyjdzie update. I ostatnią sprawą jest nastawienie graczy do przedmiotów właśnie tier 0 podstawowych wersji, przykładowo Falcon Coifa, Plate'a czy przedmiotów Soul Warowych. I tak, prawdopodobnie będą spadki cen, ale będzie, tak mi się wydaje, mega otwarcie marketu na przedmioty tierowe. Jak zobaczycie sobie teraz pewnie na market u siebie na serwie, to tych przedmiotów tier 1, tier 2, już dalszych nie mówię, to ich zbytnio na tym markecie nie ma. Dlatego właśnie Cipsoft, tak mi się wydaje, robi ten bonus, żeby spowodować nasze większe zainteresowanie właśnie w kierunku Forge'a, żeby używać tej kuźni, żeby upgrade'ować te przedmioty, co spowoduje właśnie większy ruch, większe zainteresowanie tym Forge'em. Te przedmioty będą właśnie spalane czy przemieniane w tej kuźni i to pobudzi w ogóle ten aspekt gry, który właśnie nie jest, tak mi się wydaje, zbytnio w większej tutaj stopniu wykorzystywany przez graczy. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Co wy sądzicie o Bestiariuszu? Napiszcie w komentarzu. Tak samo o szóstej zapowiedzi, czy czekaliście na timer bossów. I dziękuję za łapki znowu. Szósta, czy znaczy się piąta zapowiedź już tam się zbliża do 600 łapek. Wydaje mi się, że ten materiał będzie troszeczkę miał mniej, no bo zapowiedź jest troszeczkę lichsza, ale jak będzie, to zobaczymy. Oczywiście zachęcam. Subskrypcja też mile widziana i widzimy się prawdopodobnie na siódmej zapowiedzi. Cześć!